Muzyka dla moich uszu. Logika Minecrafta. <clears throat> No, to jest jakby, że <clears throat> wcale to nie jest serwer randomowy. Jakiś tam serwer, coś tego. Wcale tam wcześniej nie robiłem pytanka, którego jeszcze nie zmontowałem na Loadwitku. Logika Minecrafta dotyczy jednej, ale bardzo ciekawej rzeczy. Summonuje kota i martwcie się, nic mu nawet się nie stało. Z jakie one by wysokości nie spadały? One przeżyją. A co ciekawe, logika Minecrafta. Skoro kot ma 9 żyć, ciekawe, czy jeśli by upadł 9 razy, to też przeżyje. Przy 10. upadku. A gracz już by tu zginął. Tak więc mam bardzo fajny w sumie pomysł. Patrzcie na to. Jak to było? To jest tak, żeby nie było, że jestem głupi Minecrafta. Chwil tu. No moich współrzędnych. Niech będzie. Tu jeden bedrock, żeby tak na ten bedrock spadł. Tak mniej więcej z tamtego. To chwila, powinienem go rzucać. Tu wtedy. Czyli to się przesunąć? Dobra, bo będę za wysoko jeszcze. Czy po 9 upadkach, czyli tak, tam będzie 10 na ulicę już. Jezu, co ja zrobiłem? Bo w ogóle widzowie, ja zaraz sobie popsuję wszystko. Ciekawe, czy w ogóle kiedykolwiek przy jakimś upadku kot zginie. To jest ciekawe. Jezu, tak żeby on spadł. Czy serio to się ustawia w rządku ładnie? Naprawdę. Policzcie, ile ja tych bedrocków postawiłem. Ale coś czuję, że i tak taki kot spadając. No, jeden upadek zaliczył. I drugiego nie zaliczył. Ale przeżył. No, coś tu jest nie tak. Ewidentnie. Coś Mojang popsuł. Bo koty są OP.
Rozumiem, gdyby im dać jeszcze wolno padanie, no to okej. Zniszczmy to, bo potem jeszcze wejdzie Ludwitek i będzie przypał. O! Serio nie dozwoliłem, chciałem zniszczyć. A co gdybym tak w sumie niszczył pod nim bloki? W sumie to też logiczne, że tak mogłem zrobić. Jestem głupi. Ale jak będziecie chcieli powtórzyć eksperyment, żeby kota zrzucić 10 na przykład razy albo ileś, to ja to zrobię. Tylko musicie, no, zostawić łapkę, napisać komentarz, czy chcecie. Tym samym kończę ten odcinek. Dziękuję za te 3 minuty, parę sekund. Żegnam was. Zostawcie proszę suba. Mi to pomoże, was to nic nie kosztuje. Łapkę. Zawsze przecież możecie jeszcze odsubskrybować. Jak wam nie będzie się podobać content na kanale, który będzie różny. Zaciągam ten film do 4 minut. Trzymajcie się ciepło. Nara!